Dobra, kochani. Mała poszła. Ja standardowo jestem gotowa do treningu. Dzisiaj taki zestaw z Oceans Apart, który ma yy, co? Yy, takie napisy tutaj o bokach i yy, tu jest ściągacz. Ja sobie ściągnęłam, żeby zrobić z tego crop top, oczywiście nie musicie. I leginsy. I teraz mam dla Was kod rabatowy właśnie na leginsy. Jeżeli kupicie leginsy za dwieście siedemdziesiąt pięć złotych z moim kodem, dostaniecie dwie pary leginsów gratis, więc można liczyć, że za dwieście siedemdziesiąt pięć złotych mamy trzy pary leginsów. Więc myślę, że super deal, a leginsy są jak druga skóra. Te są przewygodne. Ja wiem, że nie każdemu się ten szef podoba, mi się bardzo podoba osobiście. I ja y, wszystkie leginsy, które od nich mam, to po prostu uwielbiam. Szczególnie właśnie do treningów. Ja tak nie chodzę na co dzień zazwyczaj, y, tylko do treningów lub do biegania. To są po prostu mega, bardzo fajnie podkreślają pupę, naprawdę spoko. Polecam Wam serdecznie, korzystajcie z mojego kodu, linki na dole. Dobra, a ja uciekam ćwiczyć. Nie widzę, więc nawet patrzeć w obiektyw nie będę, bo to kompletnie bez sensu. Oślepłam po prostu całkowicie. Słuchajcie, jesteśmy na plaży, taki poranek. Rano wstałam, ogarnęłam szybko, nawet bardzo szybko i pieski, śniadania, które tak naprawdę mamy ze sobą dzisiaj zabrane, więc popakowałam wszystko, co trzeba. Zmontowałam dla Was film, ugotowałam zupę pomidorową, e, poszłam z Ignaciem pobiegać, wróciliśmy, ogarnęłam się, jak widać, uczesałam się inaczej, bo miałam takie włosy, wiecie, trochę nieświeże. Chciałam myć głowę, ale potem mówię, nie, idziemy plażować, po plażowaniu będzie mycie. Więc tak naprawdę jest bardzo wczesna godzina, bo jeszcze dziesiątej nie ma, a my już jesteśmy z dziećmi właśnie na plaży. Mąż nas przywiózł, z rowerami będziemy wracać, wycieczka rowerowa będzie w drugą stronę.
Grzeje słońce niesamowicie, ma dzisiaj być ponad trzydzieści cztery stopnie. W tej chwili już jak wyjeżdżaliśmy z domu było dwadzieścia dwa, na słońcu to jest trzydzieści na sto procent. Więc ja się relaksuję, mam tutaj kawę, mam zamiar pić, dzieci właśnie poszły już pływać z kółkami. I powiem Wam, że doceniam ogromnie urok tej plaży, która jest koło nas, czyli tej, gdzie jest trawka tak naprawdę i mało ludzi, dlatego że woda jest przezroczysta, którą zaraz Wam ją zresztą pokażę, czysta, przejrzysta, widać każdą rybkę. Natomiast na Blue Lagoon, kawałek dalej, gdzie już ja nie jestem w stanie rowerami dojechać, przynajmniej z Łucją, to woda jest jak piana, jedna wielka piana. Tam jest piękna plaża, plac zabaw, to jest super, ale tam jest po prostu woda, e, chyba przez to, że tyle ludzi tam pływa. Tu jest piękna, ale nie będę opowiadać, pokażę Wam tą wodę. W ogóle ja jestem w stroju kąpielowym. Dzieciaki zresztą również. Już Wam pokażę wszystko. Idziemy.
O, jak piękne motyl.
Piękne motylki, zobaczcie, jaka jest woda. Czy Wy to widzicie? Jest po prostu przepiękna. Z tej strony właśnie, tak jak mówię, ludzi jeszcze nie ma. No to nawet mówię dziesiąta, to chyba nawet dziesiątej nie ma, zaraz powiem dokładnie, która godzina. Ale jest pięknie i tutaj najwięcej haj Ignaś. Najwięcej właśnie tu jest łódek i można pokorzystać w spokoju z wody. Albo posłuchać Łucji, która krzyczy. No właśnie, która chce siku, musimy iść gdzieś w krzaczki.
Ktoś patrz, tak.
Okej.
Ja idę z tobą.
Dobra, to ja...
Płynąć?
Pokaż, w którą stronę chcesz pływać.
Okej.
Co? Nóżkami. Cześć kochani, chciałam Wam puścić odgłosy, co wyprawia Wania. Zaraz usłyszycie. Ona leży i szczeka na pumbę. Wszystkim w kość daje dzisiejsza temperatura. W tej chwili mamy trzydzieści osiem stopni w cieniu. Jest masakra, to chyba najcieplejszy dzień, jaki pamiętam w tym roku. Jest normalnie kosmiczny upał i ja Wam powiem, że my wróciliśmy z wody Arbuza zjadłam ja, dzieciom dałam zupę, potem je zjadłam jeszcze kawałek ciasta, jak już uchłonęłam, potem praca i powiem Wam, że teraz jestem po pracy, siedzę między mm, oknem a domem. E, pilnuję dzieciaków, psów i raz dzieciaki na, na, w domu, raz psy na dworze i tak na zmianę po prostu, więc nie ma szansy po prostu odpocząć zwyczajnie. Jak mąż zamknie sklep i już też będzie w domu, że będziemy czuwać obydwoje, to już będzie po prostu na luzie, będę mogła się po prostu tutaj zwyczajnie w świecie położyć. Chciałabym jeszcze podlać cały ogród, koniecznie muszę, nawet nie chciałabym, muszę podlać cały ogród, muszę podlać donice z kwiatami i maliny, pozbierać plus je podlać, bo już jest trochę malinek. Widziałeś, Ignacy?
Mhm.
No właśnie.
Czerwone już są.
Piękne malinki właśnie już są. Ignacy tutaj przyniósł, bo zbiera znowu wycinki, już, znaczy już od dawna zbiera takie wycinki, wiecie, z katalogów różnych instrukcji, z klocków Kobi, żeby później schować, żeby później wkleić na przykład do listu dla Świętego Mikołaja lub żeby nam powiedzieć, słuchajcie, rodzice, chcę to dostać tamto, albo żeby... Więc Ignacy ma zajęcie od kiedy... W ogóle Łucja w szał wpadła. Ignacy ma zajęcie odkąd wróciliśmy, on się coraz tym zajmuje. Łuc... Wań... A, Łucja, słyszycie Łucję? Jest odwieczny problem, nasz odwieczny problem dzieci moich polega na tym, że Ignacy jest starszy i nie ma ochoty bawić się z Łucją, a Łucja płacze, że chce, żeby się bawił w jej pokoju.
I ja.
Więc tak naprawdę, żebym ja nagrała w ciszy i w spokoju, to jest cud. A już tym bardziej właśnie przy takiej pogodzie, gdzie gorąc każdemu naprawdę dokucza i każdy jest marudny, a ja mam normalnie aż mi krew z nosa poszła dzisiaj ze względu na tą pogodę i w ogóle fantastycznie, fenomenalnie. Jestem prawie że nago, w takiej lekkiej sukience, włosy związałam już yy, bardzo, bardzo wysoko i się czuję. Marzę o zimnym prysznicu, tak po prostu. Wybaczcie, że tak patrzę, ale ja tak między podwórkiem, kamerami a domem. Po prostu nie wiem, po co ja w ogóle w te kamery zaglądam, ale nie wiem, siła przyzwyczajenia po prostu. No, a Wania tutaj jest, już wam ją pokażę. No, Waniuś mi towarzyszy wszędzie, gdzie ja, tam i ona i tak o, teraz ma chęć na zabawę, tylko nikt nie ma siły się z nią bawić. Tak. No właśnie, bo Wania chce się bawić, ale Wania też odczuwa upał i na dworze nie bardzo chce się bawić, więc dla niej najlepsza zabawa, słuchajcie, to jest dwudziesta pierwsza godzina.
Nawet tu.
My już padamy, a ona wtedy się bawić chce na dworze z nami. No dzisiaj pewnie też tak będzie.
No.
Może nagram wam właśnie nasze ostatnie wieczorne, o przeważnie o dziewiątej z nią wychodzimy ostatni raz przed położeniem jej spać i wtedy jest po prostu szaleństwo. Dobra, Wańka, obgryzaj mi tutaj, Ignac musi pokazać, co tam sobie powycinał, bo mu obiecałam, że skupię się na tym i przyjrzę się, więc teraz jest czas. Wam też zresztą pokażę, jak on to wszystko poukłada. Dobra, Ignacy układa te wszystkie wycinki, zanim wszystkie poukłada, to jeszcze chwilę się tutaj odezwę. E, słuchajcie, skończył dzisiaj mi się w ogóle rano po porannym bieganiu tonik ukochany. E, dostałam w jakiejś współpracy tonik i krem. Krem już się dawno skończył i trzymam opakowanie, żeby wam je pokazać, bo denka ostatnio nie nagrywam i nie planuję. E, a dzisiaj się skończył tonik, taki fajny, z witaminą C, a ja dzisiaj wyszłam na dwór, nie wiem, czy to widać, nie widać teraz. Pokażę wam wieczorem, jak zmyję makijaż. Tu mam takie dwa mocne przebarwienia i mimo filtru pięćdziesiątki one stały się jeszcze większe po W dzisiejszym wyjściu na dwór nie powinnam buzi opalać, ciągle o tym zapominam. Następnym razem czapka z daszkiem i będę osłaniać twarz przed promieniami słońca, bo od momentu, kiedy urodziłam dzieci, te przebarwienia się tylko nasilają, taka prawda. Tak to właśnie mniej więcej wygląda wszystko, o czym Ignacy marzy.
Tylko że to chyba się...
Nieważne, czy te zestawy jeszcze są do kupienia, czy już są stare i dawno wycofane. To no, Ignacy mówi, że prawie wszystkie są z tego już wycofane, to już archiwalne zestawy, więc gdzieś ich można tam poszukać, ale to są rzeczy, o których on marzy ciągle po prostu i bez końca od kilku lat. Dobra, idziemy. Trawę by się przydało ściąć. Czasu nie ma, ochoty przez te upały. Ale to muszę zaraz pozbierać. Patrzcie na to, już się ślimaki do tego dobierają. Ach, o tu jak jest żarte już. A słuchajcie, przedwczoraj zbierałam maliny i już tego tyle jest znowu. Ale jeżyn za to ile będzie. Patrzcie, ile będzie jeżynek. Czy wy to widzicie? Ale na to musimy jeszcze poczekać.
Mirabelki też jeszcze zielone, ale też tu ładnie. Na bogato. Będzie ich troszkę. Komary wylatują od razu, tylko ruszę krzakami. Gruszka, to jest moja konferencja, najlepsze gruszki świata i uwielbiam ją. Cieszę się, że mamy własną. Dużo ich, więc pewnie będą malutkie w tym roku. W tamtym było niewiele, ale były takie wielkie i dorodne. I śliwka, która też pięknie owocuje. Zobaczcie, ile śliwek. Niech tylko dojrzeją i żebyśmy zdążyli zjeść je wcześniej, zanim się dopadną jakieś, nie wiem, trzmiele, osy. I cała reszta. O, jakie piękności. Idziemy obejrzeć jeszcze jabłuszka. Koszenie chyba, jeżeli nie będzie lało, to jutro. Powiem wam, że dzisiaj padłam ze zmęczenia, nie byłam w stanie ani kosić, ani obcinać drzewek. Chodź, maleńka, chodź, chodź, maluszku śliczny, gorąco, tak. O matko, teraz się rozjeździły samochody, gorąco, słońce zaszło, to od razu ją na dwór wzięłam, patrzcie, jak mi obgryza bransoletkę. Zostaw, zbójku mały, chodź, pospacerujemy trochę, chodź, wokół domu. Dobra. Jabłuszka na mojej ukochanej jabłonce bardzo ładnie kwitną, ale jeszcze tu mamy trzy jabłonie, a nawet cztery, więc tak, tu jedna, tu druga, jak widać, rodzi, trzecia też rodzi malutkie i czwarta, i tu są najgorsze. Łucja płacze, ale to się nie, proszę nie przejmować, bo Łucja y, taki ma po prostu humor, że płacze. Przygniotła pieskowi łapkę drzwiami i przez to płacze. No ale nic się na szczęście nie stało. Tak to jest, mały szczeniak, małe dziecko w domu, to takie szaleństwo. Prawda, Wania? Co ta pani zrobiła? Wy widzieliście w ogóle od momentu, kiedy nagrywałam wam pierwszy film, jak ona urosła? Mam wrażenie, że ona rośnie, rośnie z dnia na dzień. Może będzie większa od Pumby, kto to wie. Ale wysuszona trawa, dlatego też trochę nie, troszkę nie chcemy jej ciąć, bo będą takie łyse placki. Ale cóż. Ach, jak ci tu dobrze, jak ci tu dobrze, jak dobrze, jak dobrze. A Łucja dalej płacze. Idziemy zobaczyć do twojej pani małej? Chodź. A no i bym zapomniała, patrzcie, ile tu leci takich, co nie dojrzało tutaj przy naszym grillu. Rosną śliweczki, ale takie. O, w tym roku to nic z tych śliweczek raczej nie będzie. Jakieś takie marne. I akacja już się wykwitła. O, i Wania, krok w krok za nami. No chodź, maleństwo, chodź.
Tak, tak, już chwilkę, kochanie. Zobaczcie, od razu ładniej, co to w kaloszkach, ty pindrusiu śliczna moja. W kaloszkach, rozczochrana, czeka na kąpiel już. Skoszone. Od razu ładniej wszystko wygląda. O, powiem wam, że pozazdrościłam chłopakom, którzy wzięli się za robotę i nie mogłam siedzieć, ale opowiem wam o tym, jak pójdziemy na wieczorną pielęgnację. Teraz idziemy się kąpać, co Łucja?
Mamo, ja nie wiedziałam, mamo, czy ten pasek no był cały czas?
Gdzie był cały czas?
Tu.
A nie wiedziałeś, że on tu był? Coś takiego. No dobra, córcia, idziemy?
Nie, zróbmy.
Dobrze, już ci robię zdjęcie. Mała modelka, słuchajcie. Poczekajcie chwilkę.
Cały.
No i jestem, słuchajcie, miała być cała wieczorna pielęgnacja, ja już po prostu nie mam ani głowy, ani siły. Co wam mogę powiedzieć, że dzisiaj dobił mnie troszeczkę ten dzień. No wczoraj to wiecie, z lenistwa bardziej takiego, że niedziela jest taka. A dzisiaj rano i bieganie, i ten, ta droga powrotna rowerem, wiecie, z tej wody, nad wodą. Też zabawy, ja też dużo pływałam. Dzisiaj fajnie się pływało, Łucja, dzisiaj?
Tak.
Łucja naprawdę dzisiaj pływała z Ignasiem, to nie było tylko takie moczenie się, tylko ja już zostawiłam kamerę, zostawiłam wszystko i z nimi normalnie pływałam, ciągałam za kółko jedno i drugie i pływałam, prawdziwie pływałam dzisiaj nareszcie.
A mama mnie ciągnęła.
Ciągnęłam ciebie za kółko, tak.
Ale ja boiłam się sama pływać.
Bałaś się sama pływać, wolałaś, żebym ciebie trzymała.
Tak.
Dokładnie tak było. No i słuchajcie, i co, wróciliśmy i ja tak naprawdę trochę się ogarnęłam, okrząknęłam, najadłam i praca. I po pracy już byłam taka, no jak widzieliście, to się do was odezwałam. I tak, wyszłam na podwórko na chwilkę, zobaczyć, co tam chłopaki robią i mój mąż cię podcinał drzewka. To co ja miałam robić? Razem z Ignasiem. Ignacy zbierał te wszystkie gałązki, wiecie, je wszystko wynosili do śmietników i tak dalej. Łucja w tym czasie się bawiła, ja tak siedzę i właśnie nagrywam dla was, że taka długa trawa i myślę, kurde, jutro ma padać cały dzień deszcz, a to jest najlepsze, wiecie, przed pokosić, a potem jak leje deszcz. No i zabrałam się za koszenie, wszystko pięknie skoszone. Ja wykąpana, stopy musiałam szorować dosłownie tarką, bo ja jak zwykle ja. Ja tak jak stoję, tak stwierdzam, idę kosić i tak idę. Nieważne, że w japonkach, po pierwsze, po drugie w połowie koszenia zorientowałam się, może się czymś posmarujesz, bo już mnie komary zaczęły żreć. Potem może założę szapkę na głowę, bo pod drzewami chodziłam, a ja się strasznie boję kleszczy. Więc tak, i powiem wam, ta Łucja się kąpie tutaj w wannie i tak sobie zabawki wyciąga, bo tutaj jest taka szafeczka i ona ma tam taki pojemnik z zabawkami i one się oczywiście sypią. Ehm, no i co, nałożyłam sobie maskę taką regenerującą, bardzo mi się dzisiaj przyda i przez to nie pokażę wam moich przebarwień.
A my mamy dużo zabawek.
Bardzo masz dużo zabawek, jak w sklepie z zabawkami. I, e, ale jutro wam pokażę, albo pojutrze zresztą, teraz będę nagrywać. Jutro też mam dość intensywny dzień. Tak patrzę, co ja do śmietnika wyrzuciłam.
A mamo, ta woda jest zimna.
To jeszcze jest ręcznik.
W wiaderku? No tak, to prawda. No i słuchajcie, jutro mam intensywny dzień ze względu na poranek, dlatego że rano wieziemy Ignasia na te półkolonie i ja jadę do dentysty. Łucja sobie dolewa lodowatej wody do kąpieli, tak. Do dentysty jutro jadę i tak, on ma półkolonię na ósmą, jest początek i ja na ósmą mam dentystę, więc jego zostawimy, musimy gnać do dentysty, w międzyczasie trzeba jakieś bułki gdzieś kupić w sklepie. Mąż ma hurtownię papierniczą, bo zabrakło nam zrywek do sklepu i rolek do kasy fiskalnej, więc tak. No i co? Co jutro się będzie działo, zobaczymy. Ja poza tym, że też pracuję, bo teraz normalnie tak się zamieniamy, to yy, chyba żadnych konkretnych planów nie mam. Nie mam pomysłu na obiad, zupa pomidorowa jeszcze mi została, co prawda z dzisiaj, ale fajniej by było też zrobić coś konkretniejszego i nie wiem, albo zrobię krokiety, albo zwyczajnie kotlety ziemniaki, jakąś tam surówkę. A teraz Wam pokażę to, co wykończyłam. To było dawno, dawno jakaś współpraca. Ja nie pamiętam skąd, jaki, co tam. Nieważne. Yumi. Yumi i był to taki, tu był krem sorbet do twarzy, rozświetlenie i nawilżenie. Skarbie, nie dolewaj już wody, wystarczy. A czemu ją pijesz? I się krztusisz? No, proszę wyłączyć wodę. Dziękuję. Krem był świetny, ja go stosowałam zazwyczaj na dzień po prostu. Yy, I na to filtr. I on się pierwszy wykończył. Natomiast wczoraj wykończyłam ten yy, tonik. Skarbie. Dziękuję. I on miał, jak widać, taki kolor. Nawet widać, jakie przebarwienie się zrobiło. To był tonik taki z witaminą C, yy, z glukonolaktonem, witaminą C, aloesem, morelą i cytryną. Były genialne. To był fajny, bardzo fajny zestaw i żałuję, że się skończył. I ten tonik zazwyczaj stosowałam na noc. No ale pamiętałam, że przy jak używamy takich, wiecie, z witaminą C, to już filtr jest mega konieczny i potrzebny. I teraz zaczęłam stosować takie serum Face Booster. Zobaczymy, czy to będzie spoko, czy nie. Z niacynamidem, ja też go już dawno dostałam. I tu mamy tamanu olej, jojoba, jojoba, jak wolicie, ekstrakt z grejpfruta, mamy wodę morską, mamy pantenol, witamina E i to jest też coś, co działa na przebarwienia, ma działać na przebarwienia. Nie wiem, czy pokazywałam Wam, nie, pokazywałam Wam, nie tutaj, tylko na Instastory, jak stłukłam mój ukochany z Veoli, ten, to serum rozjaśniające przebarwienia. Ono działa po prostu cuda i nie mam żadnej współpracy, za każdym razem go kupowałam sama. Kosztuje, no nie wiem, sto trzydzieści złotych, sto czterdzieści, ja myślałam, że się zapłaczę, bo ma szklaną buteleczkę, ona mi po prostu tu spadła. Tak jak ta jest szklana, no nieważne. Stwierdziłam, że na razie mam jakiś yy, serum tak naprawdę do twarzy i też ma działać na przebarwienia, że sprawdzimy. Dwa razy stosowałam, czy trzy, to jeszcze się nie wypowiem. No to z Veoli było cudowne i podejrzewam, że tak czy siak to kupię je.
No ale daję szansę temu, co mam. Mam jeszcze z Nacomi, powiem Wam, z witaminą C taki zestaw i piankę do mycia twarzy bodajże właśnie i tonik, i krem, ale chciałabym to razem przetestować. Więc czekam, aż wykończę moje toniki, bo aktualnie został mi tylko ten tonik i niewiele go mam, więc chciałabym go wykończyć. Fajny, polskiej firmy Uzdrowisko, on jest mocno nawilżający i on jest taki jak żel. Wyciskamy na rękę i wklepujemy w twarz, więc to jest super. No i, no i od tyle. No dobra, to tyle tego dzisiejszego mojego vloga. Ja wiem, że te vlogi są krótkie. Ja, do, ja naprawdę domyślam się, ale wiecie co, ja nie chcę robić nic na siłę. Wolę, żeby to było naturalne, prawdziwe i tak dalej. Może jutro będę miała coś więcej do powiedzenia. Matko, jakie te drzwi są brudne. E, może pojutrze, no bez różnicy, ale wiecie, nie chcę na siłę po prostu beblać, żeby beblać. Miałam e, coś do przekazania i to przekazałam. Dziękuję Wam ślicznie. Mam nadzieję, że z przyjemnością obejrzałyście ten krótki vlog i widzimy się jutro. Pa!